Siemanko, jestem Kifi, a dzisiaj po ponad roku bez grania żadnych matchmakingów sprawdzimy, jaką rangę dostanę. Ale co najważniejsze, dzisiaj startuje wielki projekt ekipy Globali. Tak, słuchajcie, startujemy razem tutaj z całą ekipą, którą widzicie. Będziemy tworzyć nowy, wspólny projekt i wraz z projektem będzie też nowy, wspólny dla nas wszystkich Discord. Dlatego zapraszam was na tego Discorda, bo będziecie tam mogli wpaść na nagrywki. Będziecie też tam mogli z nami czasem pogadać, ale przede wszystkim już na samym starcie rozdajemy tam kosę za to, żebyście wbili na Discorda. Także wystarczy, że wbijecie na Discorda i weźmiecie udział w giveawayu na tą kosę. A teraz zapraszam was na pierwszy wspólny odcinek ekipowy. Jeszcze tylko na szybko przedstawię wam SkinsKantor, gdzie możecie szybko sprzedać swoje skiny. Po wejściu na stronę ważne, żebyście mieli ustalone tutaj PL, no i obok PLN, ponieważ dzięki temu będziecie mieć dostępne no, więcej opcji niż na przykład w dolarach czy w euro. No i teraz tak, zmień trade URL. Jeżeli nie wiecie, gdzie jest wasz trade link, klikacie tutaj i od razu SkinsKantor was przenosi do miejsca, gdzie możecie swój trade link skopiować. No i teraz macie już wszystkie swoje skiny i teraz możecie sobie po lewej stronie tutaj przeklikiwać różne strony i wybrać te skiny, które no sprzedacie, żeby zjeść sobie na przykład, nie wiem, kebaba. No i jak widzicie, mam już wybrane wszystkie skiny. Teraz po prawej stronie tutaj wybieramy metodę płatności. Jest PaySafeCard, to może niektórych ucieszyć. Nawet do Netflixa możecie sobie doładować, więc to jest mega fajne. No i jest też PayPal. PayPal co prawda pobiera dość dużą prowizję, ale na potrzeby filmu ja wam to pokażę. Chociaż pamiętajcie, że wszystkie skiny na SkinsKantorze sprzedajecie natychmiastowo, tak? Nie musicie czekać, aż ktoś wam je kupi. Jako że wybrałem PayPal, to muszę wpisać e-mail i imię i nazwisko. I następnie wy wpisujecie tutaj Kajfie. Tak, dokładnie tak jak napisałem, Kajfie. No i teraz klikacie tylko odbierz pieniądze, no i tworzy się oferta wymiany, którą będzie trzeba potwierdzić na telefonie, pamiętajcie o tym. I tutaj jak widzicie, wymiana jest zaakceptowana i tak samo na SkinsKantor, więc pieniądze dostaniemy naprawdę szybko. Zaraz pokażę wam screena, czy dostałem te pieniądze faktycznie. No i jak widzicie, pieniądze już otrzymałem na konto. Pamiętajcie, żeby wbijać z mojego linku, żeby dostać bonus, a teraz przechodzimy do reszty odcinka. Bardzo miło mi was powitać na odcinku, w którym po prawie roku czasu bez grania matchmakingu zdobędę swoją rangę w CSGO, a dodatkowo będzie to w naprawdę doborowym towarzystwie. Jak widzicie, dzisiaj ze mną Puzon, Wegorz, Yoshi i Barty, czyli
Witam, dzień dobry.
Elo!
ekipa Globali tak zwana. Jak widzicie, mamy swój tag bardzo ładny.
Tak.
Zapraszam na Discorda. Mam nadzieję, że już wbiliście po tym wstępie, który mieliście na początku, ale wbijajcie na Discorda, bo to jest bardzo ważne. Będą tam nagrywki, będą konkursy, będzie wiele różnych ciekawych rzeczy. A dzisiaj oprócz mnie dostanie rangę też Yoshi i Barty, bo im zabrało znowu.
Bo graliśmy z cheaterem i CS mówi tak: Hello guys, you don't have permissions to have silver one. I mi zabrali. <laughs>
<laughs> No, także będzie potrójny rank reveal. Ale Wegorz i Puzon mają naprawdę wysokie rangi, więc liczę na to, że zboostują nas.
Ale będzie.
Gorzej będzie, jak przegramy, bo wtedy w ogóle nie będzie rank reveal.
Naprawdę wysokie rangi.
<laughs>
Ja w życiu takiej nie miałem. Nie, dobra, raz miałem.
Dobrze jest! Puzon, mamy najwyższe rangi. Puzon, słuchaj się.
Idę na B, idę na B, idę na B,
Prawda?
Idę na shorta, idę na shorta.
standardowo.
Dobrze, idę na bez Yoshim w
Idę na longa.
Ja idę na B. A, no to ja idę na mida i tyle.
takim razie.
Ej, gramy na baby! S, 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 dobra, baby.
O kur... <laughs> Skąd?
Dobra, ej chłopaki, to ja ten, to zrobimy challenge bez chodzenia może, co?
O Jezu, panowie, ale macie fajne rękawiczki.
Oj, chyba jest...
Wchodzą B, wchodzą B, wchodzą B.
Dobra, jeden mniej.
O, węgorz!
Węgorzy!
Dzięki!
Nie wbijają, oni się boją. Zobaczyli.
Ej, dwóch w dolnym!
Nie dał?
No co ty patrzysz?
Raszują.
Czemu nie patrzysz? Mega. Dzięki, Kifi.
Spoko, ekipa Globali w końcu, nie?
Nie no, ale ja muszę wytłumaczyć, dlaczego taka nazwa jest.
Właśnie, wytłumacz.
O!
<laughs> No dostajemy w głowę.
Ale mega, mega, mega chłopaki.
Oj, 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 czekajcie, czekajcie, bo clutch or kick.
Kacz.
Zaczął kick po prostu.
Kicior Klak.
Clutch or kick! O Jezu.
Ja? Chłopaku. No, ej, jak on tak szybko?
O ty!
O Jezu!
Ja...
E?
Dobry początek, dobry początek.
Dobra, ja sprecyzuję, czemu taka nazwa, bo działamy globalnie na tym CS-owym rynku.
<laughs>
Nie dlatego, że ranga, tylko...
Oj, zdecydowanie nie dlatego, że ranga.
Absolutnie, zdecydowanie nie dlatego.
Brawo, Yoshi!
A, myślę, Yoshi, dobra, to Yoshi
<laughs> Oj.
Wow.
był.
Kanuj Puzon.
Leży?
Dobrze.
Jezu, myślę, że to Puzon.
A, dobra, jest.
Dobra.
Dobra, musisz kampić, niestety. Chowaj.
No
O,
Ajajaj.
nie miałem jak,
I...
Serw
nie miałem jak.
No nie,
pudełko,
Nie wiem jak
no.
to chyba cheater!
kucnąć, no.
Nie była broń na odległość.
Aha. No ale słuchajcie, i tak jest git. I tak jest git.
<laughs> Tak?
No.
No to żeś mega podstawił.
No nie, no ej, minus
Dobra.
Nie umiem zaskoczyć.
63, long. Trzech na longu.
Za późno się dowiedziałem.
Bardzo mnie stresuje ten mecz.
A patrz, patrz, patrz. Patrz, co robi.
Ej, ale
Mówiłem,
Aj, aj,
dają.
że na Daście jest najwięcej cheaterów.
Ty, a odpaliłeś... Czemu nie odpaliłeś short rankeda, tylko długiego?
To jest short.
To jest short?
Mhm.
Tak.
Wprost proporcjonalnie do fiuta Puzona.
Także szybko. Ej! Rurka, rurka. Ty, a to nie odwaliło od karty,
Pierwszy frag.
Ale dostałem w łeb.
kolego? No super.
Wiesz, ile kosztuje to M4?
1000 zł?
Więcej niż ten nóż.
No to widzisz.
<laughs>
Mega Kifi, że się tak zachwalasz drogimi skinami.
Nie, dobra, inni nie mają tyle pieniędzy, wiesz?
Nie wiem, ktoś tu kupił dzisiaj działkę 5000 metrów.
Fajnie, że chciałem dzisiaj dostać prezent od Kifiego i wysłał mi nóż naklejkę.
Karambit Crimson Web ci wysłałem. <laughs>
Puzon? Smokuję ci.
No nie! Minus 93.
S, S,
S, S,
Pięknie.
S, S.
Pierwsza wygrana runda dla
Dobrze.
R, B.
Globali.
Dobra. Dobrze, Puzon.
Ło, w locie go trafiłem! Haha! Dobrze!
Tunel dolny.
Dolny trup.
Pięknie.
Trzech leży?
Jest! Druga runda dla Globali.
S, S, S,
Dobra.
Pięknie.
S, U, P, U, P, P.
Jest git. Puzon wykierował, Puzon wykierował. Trzeba by cię chwalić.
Ej, fi, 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 fi. Zobacz, zobacz, zobacz.
Uuu, ale ładna.
Dzięki, dzięki.
Fleszuję.
O kurde!
Za samochodem jeden.
No.
No.
Za wupą jeszcze tam jest tak coś, więc uważaj.
Brawo, Fifi.
Brawo.
Dobrze.
Brawo.
Filip!
1 HP.
Dobrze!
Dobrze!
Brawo!
Pięknie.
Let's go.
Comeback, comeback.
Ja oglądam Kifiego, bo to kapitan drużyny. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Esport, esport, esport. Najdroższe skiny ma, najdroższe skiny, czy podoła. O cholera, gdzie on jest? <laughs> Zaraz! Oj, Filip upadł.
To nawet nie mój frag.
Ej, tu przy besie lewo.
Daj, no kurwa!
Dobra, jest drugi!
Przepraszam.
Gdzie jest trzeci? Auto, auto, auto!
Tu, w skrzynkach, skrzynka, skrzynka, auto, auto.
Ammo!
Trzeba przodować, trzeba przodować, spokojnie. Dobra, przodowane, może strzelać, brawo!
Dobrze.
Ja
Yeah.
Ekipa Globali!
mam pod kontrolą, pod kontrolą.
<laughs> Dobrze.
Yeah!
Ja pierdzielę. Co to było?
Wow.
Co to było w ogóle? Co to za paraolimpiada?
Zadyma.
No.
Dobrze, teraz nie możemy przegrywać już, bo druga połowa.
Dobrze.
Uwaga, jeszcze jeden flash.
Flash, flash, jeszcze.
No kurwa, po co tyle?
Jest git!
No nie jest git, nic nie widziałem. Aha, aha.
Wow, dobra. Gość jest niesamowity.
Jest dobrze.
Aha.
Jeden plecy, jeden.
O kurde, drzwi, drzwi, brama.
Ja pierniczę.
Aj.
Ej, szczerze?
Trzy flesze to za dużo.
Po co wy te flesze rzucaliście, nie? Ja dosłownie idealnego flesza walnąłem, nie oślepiając nikogo.
No właśnie, dlatego poprawialiśmy, Filip. <laughs>
Ja miałem asystę, czyli dobrze zafleszowałem.
Oj, no nie!
O, super, no i
Kto to
Nie, no
teraz nic nie widzę.
rzuca?
kurwa mać!
Jezu.
Ej, ej, kto rzuca takie flesze?
To
O.
No kurwa enemy!
przeciwnik.
Nie wierzę ci w to.
<laughs>
Weź go zaszel, Kifi, kurwa.
Mówisz?
O, dobrze, dobrze, dobrze,
Ej, dobra,
Pierwsze dramy?
dobrze.
jednak nie, jednak się przyda. Czemu Kifi na drugiej stronie ma drugą kosę?
O, widzisz.
Yo!
Ja pierdolę.
No a
Nie.
Dobra, ej.
co? Ej, kochanie, może być?
Dobrze.
Yeah! Dawaj, ja zostawiam ci, zostawiam ci.
Jest,
No.
CT.
jest, gdzie jest CT? CT, proszę, kurwa, pierwszy ace!
Plantuj, go plant.
Pierwszy ace globali!
Plantuj. Rzuć.
Dawaj, rzuć mi pakę.
Pierwszy ace
Rzuć pakę mu.
Aha!
globali!
Masz!
Aaa!
Pierwszy ace globali, no proszę cię, strzelaj!
Rób ace'a, ja
No nie ma go.
Plantuj, plantuj.
plantuję.
Nie ma go, no rzeczywiście go nie ma. Tak!
To jest dla ciebie, jest dla ciebie.
Nie. Nie!
Nie.
Nie!
No to dobra, to jednak.
44.
Cio, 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 cio.
A!
Nie!
Dobrze.
Brawo!
Taka machina, zakłady.
Odwróć tabelę, Yoshi na czele.
Ale killi masz 5.
<laughs>
Ejsik.
Ej, kochanie.
Jeśli, kochanie. Chodź piąteczkę przybijesz.
Chodź piąteczkę przybij.
<laughs>
Myślicie, że dobrą dostanę rangę mając 3 fragi?
Kto ma trzy fragi?
Ej, rzeczywiście!
A.
Spoko.
Jeden BS, A.
Wow!
Dlaczego?
Czekaj.
Dobra.
Dobrze.
Dobra, leżą.
Pięknie!
Brawo!
Nikt nie zginął u nas z drużyny.
Wali ładnie. Nikt nie zginął.
Ej, chłopaki, bo on napisał hacks versus hacks, czyli chyba
Aha.
<laughs> Aha!
się odpala.
No to mega.
O kurde.
O ja pierdolę, no to wygraliśmy.
Nie! Dwie rundy nam zostały. Dobra, to ja też się odpalam.
Dobrze.
My mamy lepsze cheaty.
O!
<laughs> Chyba rzeczywiście troszeczkę lepiej grają nagle.
Oj, paka na szorcie.
Tak, Bartek, Bartek. To czego się uczyliśmy na testach. Dobrze. Spłoszyć wroga. <laughs> Żeby pierdalał, dobrze. Strzelaj. O, śleptania. O, kurwa. O!
Aj, aj,
Wow.
Aj, aj, aj.
aj.
Było dobrze, ale spłoszyłeś tego drania.
Rush B.
Rush
Okej.
Raz, dwie.
B.
Jeden za BS-em.
Brawo, Bartek!
Dobra, smokuję drzwi i plantuję.
Dobra, nie wychodzić, nie wychodzić!
A jednak nie ma za BS-em.
Nie chodzić.
Siedzimy i czekamy. Czekamy. Kurwa, ile flash nieźle.
Dobra, idę na kara.
Aha. W oknie jest.
To zabijcie. Ej, kto pilnuje pleców?
Więcej w oknie jest.
Nie ma okna.
Ja.
No jest! Cały czas!
To drugi, bo ja zabiłem tam.
Kurwa, kłamczuchy jebane. Brama, brama, brama.
Brama minus 38.
Aha.
Czekaj.
Dobrze!
Let's go!
Yeah, Wegorz, dobrze!
Pięknie, kurwa!
Jo, dobrze.
Ładnie.
Mua.
Mua!
Dobrze, Puzon.
Brawo.
Przy bramie.
No dobra.
Okno, okno, okno!
Okno.
Nejduj, nejduj, dobrze. Pilnuj bramy, pilnuj bramy.
Zielony, plantuj. Wegorz, pakę masz, plantuj. Wegorz nie wie, gdzie jest kurwa bombsite. Ja pierdolę.
No, zapomniałem, że mam pakę. <laughs>
Mega.
Okno, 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 ktoś pilnuje?
Nie.
Nie.
Kifi pilnuje. Ty pilnuj bramy.
Brama jest. Dobrze!
Nie ma!
Okno.
Jest!
Tak jest!
Koniec!
Ale jestem
<laughs> Pięknie!
Panowie, panowie!
playmaker!
Dobra, poproszę globala teraz, dla globali.
Wow! Ej, ja powinienem dostać globala od razu awans, nie? Za ten mecz.
Co za ranga, jestem ciekawy.
Dobrze.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Let's go!
Dobra,
Uwaga.
Wyższa ranga!
Kapral 105-5!
1.
Dostałem w laurach.
Kifi, co masz?
Zaraz zobaczymy. Srebro 1, naprawdę! <laughs>
Srebro 1?
Tak.
No to mega, ja też mam srebro 1.
Ej, nie mogę zobaczyć tabeli.
Mega, widzowie, wbijajcie na Discorda koniecznie.
Dobra, nie gramy w to, nie, bo